Two, three, four.
Siemanko, z tej strony jakto, a dziś zajmiemy się Generalem Vezaxem. Pomieszczenie, w którym znajduje się boss, pozbywa nas regeneracji many pochodzącej ze statystyk. Tylko nieliczne spele przywracają tutaj manę, to jest Aspect of the Viper, Judgment of the Wise, Shamanistic Rage czy Spiritual Attunement. Dookoła unosić się będzie Saronite Vapors, które po zbiciu spadają, zostawiając po sobie chmurę, która za sprawą stakującego się buffa przywraca manę, ale kosztem życia. W walce przyda się Shadow Resistance, bo może to znacznie ułatwić nam walkę. Cały raid powinien być rozstawiony, gdyż boss lubi zaatakować z A O E. Cel Mark of the Faceless powinien pilnować dystansu od pobliskich graczy, gdyż w innym przypadku General wyssie im życie podczas trwania tej umiejętności. Drugą umiejętnością Vezaxa, która jest bardzo atrakcyjna dla caster D P S-ów, jest A O E Shadow Crash. To wielki ciemny pocisk, którego trzeba uniknąć, którego Vezax wystrzeliwuje, ale po zderzeniu z ziemią zostawia plamę, która daje buffa w postaci zwiększonych obrażeń od magii i zwiększonej szybkości o sto procent. Dodatkowo koszt many czarów jest zmniejszony o siedemdziesiąt procent. Healerzy natomiast muszą tego unikać jak ognia, gdyż stojąc w środku ich healing się zmniejszy o siedemdziesiąt pięć procent.
Ah, damn it, I interrupted.
Searing Flames musi być interruptowane, ponieważ umiejętność ta zmniejsza defa całego rajdu o siedemdziesiąt pięć procent.
Let's go.
Ostatnia z umiejętności bossa jest zmorą dla tanków. General co około minutę rzuca na siebie buffa trwającego dziesięć sekund, zwiększającego jego obrażenia o sto procent, ale jednocześnie spowalniającego go o pięćdziesiąt pięć procent. Mocniejszy tank może próbować to ustać na swoich def odpałkach, ale słabszym zaleca się kajtowanie.
Come on, guys. Oh my god.
To tyle w tym odcinku, zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i daj koniecznie znać w komentarzu, jak poszło z bossem. Powodzenia!